Dzień dobry, kolejny beznadziejny odcinek na beznadziejnym kanale, tak, 10. XD. Znowu mnie oskamowali, hatfu na nich. Pluję na niego, hatfu, tfu, dobra, nieważne. To raz. Dwa, to to, że mi Adaś dał ity jakieś, dwa szalkerki. No i co? Co mogę no, nie mogę nic dać, bo to było tak jakby za darmo mi dał. Dziękuję bardzo. Tak, Adaś, no dobry jesteś. Powiem ci tak, jakby ktoś chciał sprzedać totem, to mogę dać coś. Nie dam za dużo, bo nie mam za dużo. O, full mieczyk. Tam był scam. Sad. No, to co dzisiaj straciliśmy? Totemik, 35 refów. Czekajcie. No i trójząb. No i czas. Hmm? Fajnie, fajnie. Bawmy się tak dalej. To długo pozostanę. Patki.